Witam serdecznie, trygon Ziemi na moim kanale, Byki, Panny oraz Koziorożce. Zapraszam Was, kochani, do czytania tygodniowego od dwudziestego siódmego października do drugiego listopada. Sprawdzimy energię na nadchodzący tydzień, pracę, finanse, uczucia oraz zdrowie. Przypominam, że czytanie jest ogólne, ono nie musi rezonować z każdym z Was. Po czytania prywatne zapraszam do kontaktu, adres e-mail znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na wszystkie Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne oraz roczne. Wykonuję również bransoletki, wisiorki i talizmany z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. Zapraszam Was do działu karty posty na moim kanale oraz na stronę w w w kropka astralny zakątek kropka p l. No i przejdźmy do czytania tygodniowego. Zaczynamy od byków. Byczki moje byczki, co też dla Was przyniesie nadchodzący tydzień. Uuu. Arkana wielkie się kłaniają, kochani, duże zmiany i ogólnie przychodzi do Was coś z przeznaczenia. E, najpierw tak, jeśli chodzi o pracę, przy piątce denarów może być sytuacja, że Wy albo tracicie pracę, albo już tracicie e, motywację do tej pracy, nie chce Wam się pracować, bo nie zarabiacie adekwatnych pieniędzy do wkładanego wysiłku. Czujecie się wypaleni, zniechęceni, macie dość i będziecie chcieli coś zmienić. Widzę, że przez internet wysyłacie C V, e, szukacie tej pracy, coś mi się pokazuje w jakimś urzędzie, w jakimś, jakiejś instytucji. Gdzieś macie szansę otrzymać pracę w jakiejś wielkiej właśnie instytucji czy korporacji. Natomiast, kochani, trzeba działać, trzeba wysyłać C V, trzeba poszukiwać tej pracy, bo ona się znajdzie. W tym tygodniu w ogóle mam radość przy Was. Może tak być, że albo ktoś Was zaprosi na rozmowę o pracę, albo faktycznie tę wymarzoną pracę już otrzymacie. Tutaj, jeżeli chodzi, kochani, o związki, no mamy piękne energię, macie tutaj dobrą zabawę i poznanie kogoś na, podczas tej zabawy, więc to może być na przykład weekendowa zabawa halloweenowa, tak? Bo będą imprezy Halloween, więc być może gdzieś się wybieracie, bądź do kogoś na domówkę, czy też sami ją zorganizujecie. Tu macie szansę kogoś poznać, to będzie bardzo ognista, fajna osoba, ale też taka, która potrafi cieszyć się życiem, ma pozytywne podejście do ludzi, do, do, do życia, także bardzo fajnie. Tutaj też może ktoś z przeszłości się odezwać. Król buław mi się pokazuje, byk panna koziorożec, może, przepraszam, baran lew strzelec, więc być może ktoś z przeszłości się odezwie, z kim byliście w jakimś romansie, bo tu mi się pokazuje romans, który może znów się w waszym życiu zadziać. Może być powrót do romansu i czy wydacie temu szansę, czy nie, to już zależy oczywiście od Was, moi kochani. Ale ta osoba się może odezwać, nie wiem, WhatsApp, Instagram, Facebook, internet mi się pokazuje. Ta osoba się do Was odezwie, napisze i zechce odnowić kontakt. Jakieś sprawy sądowe mi się pokazują i wychodzicie na prostą. Zakończenie spraw sądowych, tak jakby wszystko będzie na Waszą korzyść działało w tym tygodniu. Zdrowotnie jakieś cięcia, zabiegi, jeśli ktoś ma zabieg, operację, kochani, nie martwcie się. Szybka rekonwalescencja i powrót do zdrowia tutaj są pokazane. Nic z tego nie będzie. Nie wiem, czego to się tyczy, być może gdzieś tam po głowie chodziło Wam jakieś pytanie od dłuższego czasu, nie wiedzieliście, co zrobić. Może chcieliście kurczowo trzymać się pracy, która Was wypala, no to nic z tego nie będzie, kochani, tak? Także tutaj zapraszam Was do czytań prywatnych i zapraszam na stronę w w w kropka astralny zakątek kropka p l. Kolejny znak to panna. Moje drogie panny, zobaczmy, co dla Was w tym tygodniu. Okej, tutaj tak, tu widzę jakąś zazdrość, zdradę, ktoś kogoś zostawia, trójkąty miłosne mi się pokazują. Ktoś się dowie o tym, że partner, partnerka e, są nie fair. E, może to Wy na przykład, tak? Gdzieś tam na dwa fronty próbujecie, ale tu mi się pokazuje, że wyjdzie szydło z worka, wyjdzie prawda na jaw. Dla części z Was jest powrót kogoś z przeszłości, ktoś się może odezwać, ale Wy nie do końca jest, jesteście zainteresowani e, tak jakby odnowieniem kontaktu. To jest ktoś, kto Was zostawił, zghostował, mm, zniknął nagle z Waszego życia i teraz się pojawia, bo nie ma innej opcji. Wiadomo, jesień, zima, zimno się robi, zimne wieczory, szukamy ciepłej kołderki, tak, drugiej osóbki, no ale nie zawsze jest to ktoś, komu warto ufać i kogo warto przyjąć pod swój dach, bo ta osoba być może szuka schronienia po prostu na te chłodne dni. Wiecie, jak to wygląda w tych czasach. Mm, nikt nie lubi samotności, takie trudne są te polskie zimy, tak, noce, jak człowiek jest sam i czuje się osamotniony. No i przeważnie takie osoby właśnie wracają po to, żeby na jakiś czas mieć schronienie, a później idą w swoim kierunku, więc kochani, na to zwróćcie uwagę, żeby ktoś Wam tutaj nie zrobił jakiegoś psikusa, tak? Wy możecie też kogoś poznać, ale pokazuje mi się przy pracy. Poznanie kogoś przy pracy, w miejscu pracy e, lub też jakiś wyjazd służbowy. W ogóle w pracy macie zwycięstwo, tu super atmosfera, fajni ludzie, e, projekt może uzyskać właśnie uznanie, ale będziecie docenieni. E, jeśli liczyliście na jakąś podwyżkę, jak najbardziej tak. Jeśli szukacie pracy, może być w tym tygodniu zaproszenie na rozmowę, bądź już właśnie dowiecie się, że ktoś Was przyjął, że Was zatrudnia i będzie podpisanie umowy. Bardzo fajna energia. Zdrowotnie dziewiątka kielichów. Karta pokazuje problemy z narządami płciowymi oraz z hormonami, więc tu warto sobie badania wykonać. Karta wyroczni. Jeszcze nic nie jest przesądzone. Tak wygląda tydzień dla Was, moje drogie panny. Zapraszam do czytań prywatnych i na stronę w w w kropka astralny zakątek kropka p l. I ostatni znak to koziorożec. Zobaczmy, koziorożce, co dla Was w tym tygodniu.
Mhm. Ciepło, rodzinnie, fajnie, fajnie, bo jest tu taka fajna atmosfera. Przede wszystkim w pracy widzę, zobaczcie, jakie macie piękne energie, tak? Sprzyjający ludzie, fajne osóbki, bratnie dusze, ktoś, z kim się świetnie dogadujecie, możecie mieć tutaj jakąś poprawę relacji, możecie stworzyć jakiś projekt, który odniesie sukces, będziecie się wszyscy wspierać, będziecie coś tworzyć i ten projekt zyska uznanie. Tu widzę awans, widzę podwyżkę, przeniesienie na wyższe stanowisko, jeśli o takim wcześniej marzyliście, manifestowaliście, w ogóle możecie mieć rozmowę z przełożonymi, którzy dadzą Wam tutaj możliwość właśnie zarobienia większych pieniędzy, tak? Ktoś doceni Waszą pracę i dostaniecie awans, więc to też będzie, kochani, super. Jeśli chodzi o singli, tu mi się pokazuje powrót kogoś z przeszłości. Powrót kogoś z przeszłości i możecie, kochani, faktycznie no, w tym tygodniu mieć zagwozdkę, czy wpuścić kogoś do swojego życia, czy nie, bo ewidentnie pokazuje mi się ktoś, kto wraca. Bliźnięta, waga, wodnik, ewentualnie jakaś rybka, raczek. Natomiast nie wiem, czy Wy chcecie wpuścić tę osobę, bo u każdego będzie inna sytuacja, tak? Was jest dużo na kanale, więc każdemu tutaj czytanie nie będzie rezonować z każdym. Natomiast może tak być, że jeżeli ktoś wraca, bo po prostu nie mogliście być razem wtedy, ktoś miał związek, czekał na rozwód, to okej. Ale jeżeli ktoś Was zranił, zdradził, no to wiadomo, do takich osób się nie wraca. Hmm, tutaj w związkach ogólnie, kochani, fajne energie. Może się pojawić jakaś e, sprzeczka, takie docieranie się, ale to będzie chwilowe, także e, nie bierzcie tego do siebie. Czasami takie oczyszczenie atmosfery jest potrzebne. Zdrowotnie, kochani, problemy z narządami płciowymi oraz z hormonami, więc na to zwróćcie uwagę. Karta wyroczni, Twoje zaangażowanie poddawane jest próbie. Taki tydzień dla Was. Ja Was zapraszam, kochani, do czytań prywatnych i zapraszam po bransoletki i wisiorki ze znakami zodiaku w w w kropka astralny zakątek kropka p l. Wszystkiego cudownego i pozdrawiam.